Cześć kochani. Wczoraj odbył się pogrzeb Magdy, a ja, korzystając z tego, że jestem akurat w górce i mam więcej siły niż nie, razem z Wojtkiem szarpnęłam temat i już udało nam się wczoraj stworzyć list otwarty do naszych szanownych oficjeli, do prezydenta, premiera, ministra zdrowia oraz posłów. Ten list otwarty został umieszczony w formie petycji na portalu Avaaz. Jest on dla Was dostępny na mojej stronie, na fanpage'u, na Facebooku. Natomiast ponieważ wiem, że część z Was Facebooka nie ma, to po pierwsze możecie znaleźć link do tej petycji tutaj w opisie filmiku. I bardzo, bardzo serdecznie Was proszę o to, żebyście wchodzili i podpisywali tę petycję. Możecie też znaleźć link do tej petycji w aktualnościach na mojej stronie dwubiegunowa.pl. Oczywiście dwubiegunowa, tak jak kanał, pisane przez V. Stronka już jest, działa, zanim ta cała tragedia z Magdą się wydarzyła. To tak jak mówiłam, w moim życiu zeszło dużo nowych rzeczy i między innymi popełniłam w końcu stronę internetową, na której jakby będziecie mogli znaleźć wszystkie rzeczy, którymi aktualnie się zajmuję. No i właśnie tam w zakładce aktualności będziecie mieć również link do tej petycji. Umieszczam też tam dla Was, żebyście mogli sobie przeczytać, link do pierwszego artykułu, który już dzisiaj wyszedł na temat naszej akcji. Bardzo w tym miejscu dziękuję pani Alicji za ten artykuł, bo bardzo ładnie napisała. Także zachęcam Was do przeczytania tego artykułu. Nie będę już tutaj wrzucać pod filmikiem po to, żeby co chwilę nie edytować. Także będziecie wszystko mogli tam w aktualnościach śledzić na bieżąco, jak też w zakładce o mediach. Tam też będziecie mieć po kolei w miejscu, gdzie będą się pojawiały informacje, artykuły o tym, gdzie ja coś mówiłam, jakoś się wypowiedziałam, akcje po prostu, w których biorę udział. Jeśli chodzi o sam list otwarty, to jest to krótka notatka na temat sytuacji Magdy, natomiast taka, która nie narusza w żaden sposób jej prywatności, natomiast obrazuje, jak wygląda sytuacja w tym momencie w polskiej psychiatrii. Kolejnie następują jakby nasze postulaty. Te postulaty, a właściwie powiedzmy podsumowanie tego, co sądzimy, że powinno się zmienić w psychiatrii, są wynikiem sondażu, który zrobiliśmy zarówno tutaj na Facebooku, jak i na YouTubie, w bardzo wielu grupach wsparcia i to są te rzeczy, o których Wy często mówiliście, które się pojawiały jakby w Waszych wypowiedziach, które dla Was są najważniejsze, ponieważ są to jakby postulaty oddolne środowiska pacjentów, środowiska osób związanych z pacjentami, bliskich, rodzin, tak, czyli tych osób, które się faktycznie z tymi problemami w psychiatrii na co dzień borykają, właśnie od strony jakby nie lekarzy, tak. Część osób zarzucała nam, że są to januszowe stwierdzenia, że są one zbyt ogólnikowe, że nie wskazują na źródła, z których mają pochodzić środki finansowe. Otóż tak, my nie jesteśmy finansistami, tak? Nie znamy się też na konkretnych regulacjach prawnych dotyczących nie tylko psychiatrii, ale w ogóle w jaki sposób te mechanizmy działają. My możemy jako pacjenci powiedzieć, co nam najbardziej doskwiera, co nam przeszkadza, o czym myślimy, że powinno zostać zmienione, nad czym należałoby się zastanowić. I jakby z naszej strony jest to taki komunikat, tak? Natomiast co zrobią z tym władze, w jaki sposób to zrobić, to jakby oni są od tego, żeby wiedzieć jak, a nie ja, tak? Tak mówiąc szczerze, po to ich wybieramy i po to oni są, żeby wiedzieli jak. Także z naszej strony jest to to, co powinno być i tak bardzo wielu ważnych punktów na pewno nie ujęliśmy. Po pierwsze dlatego, że działo się to szybko, po drugie dlatego, że wszyscy byliśmy w emocjach. Po trzecie dlatego, że właśnie bazowaliśmy na tym, co wy mówicie i tak pewne rzeczy może nam pouciekały gdzieś. Na pewno to, co ważne, nam gdzieś umknęło, ale to będziemy podkreślać w kontaktach z prasą, bo na szczęście dziennikarze, za co też bardzo dziękuję, się tutaj do nas zgłaszają, także się dzieje. Będziemy nagłaśniać sprawę, to to, że ludzie z borderline mają na pewno większe kłopoty w dostępie do leków, w dostępie do świadczeń, w dostępie do renty na przykład, w stosunku do osób, które mają choroby psychiczne, tak na przykład chad czy schizofrenia, czy nawet depresja. Także jest tu pewna niesprawiedliwość, mają gorszy dostęp do terapii i na pewno będziemy o tym mówić. Mam nadzieję, że ten artykuł to jest dopiero początek. Mam nadzieję, że ta petycja da rozpęd, że znowu jakby zostanie podniesiony temat tych problemów z polską psychiatrią, że uda nam się coś ruszyć. Natomiast mam do Was ogromną prośbę, naprawdę. Podpis podpisem, bo tam jakby nie widać, że wy to wy, tak? Ale mam prośbę, nie bójcie się tego udostępniać. Naprawdę, to nie jest tak, że jeżeli udostępnicie u siebie na przykład na Facebooku czy wśród znajomych petycję związaną z polską psychiatrią, to od razu jest to wielka czerwona lampka dla wszystkich, że jesteście chorzy psychicznie. To tak nie działa. Po prostu możecie być sympatykami, możecie być osobami, którym po prostu na sercu leży dobro innych cierpiących ludzi. Także nie bójcie się tego. Nie wiem, napiszcie najwyżej, że bo po prostu wam żal biednych świrów, tak? Ale udostępniajcie to, po prostu pchajcie to dalej, bo w tym momencie nam się ładnie sytuacja rozwija. Mamy, jak już dostałam najnowsze informacje, 3,5 tysiąca podpisów. Chcemy, żeby nas było jak najwięcej, żeby po prostu I media, i przede wszystkim ci politycy, żeby wzięli nas na serio. Mam też zamiar wziąć udział w konferencji i będziemy po prostu to promować, będziemy o tym rozmawiać. Ogromną też gigantyczną rolę tutaj pełni Wojtek, bardzo mu za to dziękuję, który też kontaktuje się z mediami, który cały czas działa przy tym wszystkim. I w ogóle dziękuję wszystkim osobom, które nas wspierają, pomagają, które po prostu pomagają nam docierać do następnych osób. I bądźcie z nami, działamy, pomagamy, robimy tak, żeby jakby i to, co się stało z Madzią, nie poszło w zapomnienie i żeby po prostu następnie ludzie nie podzierali losu Madzi, bo to było straszne i to się nie powinno dziać. Po prostu ludzie nie powinni odchodzić w taki sposób, w żadnym wypadku. Także to też jakby dla ciebie, Magda, myślę, że byłabyś z nas dumna i w sumie kochałaś ludzi, więc myślę, że byłabyś szczęśliwa, że jakby robimy coś i działamy. Także kochani, trzymajcie się i proszę Was, podpisujcie, promujcie. I jeszcze raz mówię, po wszystkie informacje na moją stronę dwubiegunowa.pl zapraszam. Trzymajcie się, pa!